Czy wiesz, że są rany, których nikt nie widzi? Rany serca, rany duszy, rany pamięci? Czy czujesz czasem, że nikt nie rozumie twojego bólu? Że nosisz w sobie ciężar, o którym nie możesz nikomu powiedzieć? Dzisiaj zapraszam cię do modlitwy z głębi serca. Do modlitwy, która dosięga tam, gdzie ludzkie oko nie sięga. Tam, gdzie tylko Bóg i Matka Boża widzą twoje łzy. Zanim zaczniemy, chcę cię prosić o coś ważnego. Jeśli czujesz, że ta modlitwa jest dla ciebie, jeśli pragniesz, by dotarła do innych serc potrzebujących uzdrowienia, to kliknij przycisk subskrypcji. Polub ten film i włącz dzwonek powiadomień. Nie chodzi tu tylko o wspieranie kanału. Chodzi o szerzenie modlitwy w świecie, który jej tak bardzo potrzebuje. Każda subskrypcja to jeden głos więcej w chórze wierzących. To jeden głos więcej wołający do nieba o miłosierdzie. Napisz teraz w komentarzach, Maryjo, ulecz moje serce i duszę. I udostępnij tę modlitwę pięciu osobom, które chcesz otoczyć duchową ochroną. Bo modlitwa ma moc. Modlitwa zmienia rzeczywistość. Modlitwa otwiera niebo. Matko Najświętsza, Ty znasz każdą ranę naszego serca. Ty stałaś pod krzyżem i patrzyłaś, jak cierpi Twój syn. Ty wiesz, co znaczy ból, którego nikt nie widzi. Ból matki, która patrzy na cierpienie dziecka. Dziś przychodzimy do Ciebie ze wszystkim, co nas boli. Z tym, co nosimy w sobie od lat. Z tym, czego nie potrafimy wybaczyć. Z tym, czego nie potrafimy zapomnieć. Maryjo, Ty jesteś uzdrowicielką serc zranionych. Ty jesteś pocieszycielką strapionych. Ty jesteś matką wszystkich, którzy cierpią. W Ewangelii według świętego Jana, w rozdziale dziewiętnastym, w wersecie dwudziestym siódmym, Jezus mówi do swojego ucznia, oto matka Twoja. I od tej chwili Ty jesteś naszą matką. Matką każdego z nas. Matką, która nigdy nie porzuca swoich dzieci. Przychodzę dziś do Ciebie, Maryjo, ze swoim sercem. Sercem zranionym przez życie. Sercem zranionym przez ludzi. Sercem zranionym przez własne błędy i grzechy. Ulecz mnie, Matko. Ulecz rany, których nikt nie widzi. Rany odrzucenia i samotności. Rany zdrady i rozczarowania. Rany wstydu i poczucia winy. Ty wiesz, Maryjo, jak bardzo bolą te rany. Jak paraliżują nasze życie. Jak odbierają nam radość i nadzieję. Jak zamykają nas w ciemności. Ale Ty jesteś gwiazdą zaranna. Ty jesteś światłem w ciemności. Ty jesteś nadzieją beznadziejnych. W księdze Izajasza, w rozdziale pięćdziesiątym trzecim, w wersecie piątym, czytamy: On się zdołował za występki nasze, zdruzgotany został za winy nasze. Ukaranie za zbawienie spadło na Niego, a w Jego ranach jest nasze zdrowie.
Przez rany Jezusa mamy uzdrowienie. Przez Jego krew mamy oczyszczenie. Przez Jego krzyż mamy wybawienie. A Ty, Maryjo, jesteś tą, która prowadzi nas do Jezusa. Jesteś tą, która wstawia się za nami. Jesteś tą, która przynosi nasze modlitwy do Boga. Zapraszam Cię, byś dołączył do członkostwa tego kanału. Gdy jesteśmy zjednoczeni w modlitwie, nasza moc duchowa jest większa. Gdy modlimy się razem, nasze głosy docierają silniej do nieba. Członkostwo to nie tylko wsparcie materialne. To przede wszystkim duchowa jedność. To zobowiązanie do codziennej modlitwy. To obietnica, że nie jesteś sam w swojej walce duchowej. W pierwszym komentarzu znajdziesz link do playlisty modlitw. Słuchaj ich w swoim domu. Rano, gdy budzisz się do nowego dnia. W południe, gdy potrzebujesz mocy do dalszej drogi. Wieczorem, gdy zasypiasz z nadzieją na lepsze jutro. Dom, w którym odmawia się modlitwę, staje się domem Bożym. Staje się sanktuarium, gdzie mieszka pokój. Staje się twierdzą, do której nie ma dostępu zło. Maryjo, Matko Miłosierdzia, przypomnij mi, że nie jestem sam. Że Ty czuwasz nade mną jak troskliwa matka. Że widzisz każdą moją łzę. Że słyszysz każde westchnienie mojego serca. W Psalmie trzydziestym czwartym, w wersecie osiemnastym, czytamy: Bliski jest Pan tym, których serce jest skruszone, a ukale tych, których duch przybity. Pan jest blisko mnie w moim bólu. Ty jesteś blisko mnie, Maryjo. Nie zostawiajcie mnie samego. Ulecz moje serce, które tyle razy zostało złamane. Ulecz moją pamięć, która ciągle wraca do bolesnych chwil. Ulecz moją duszę, która nosi blizny przeszłości. Matko, proszę Cię za wszystkich, którzy dziś tej modlitwy słuchają. Za tych, którzy cierpią w milczeniu. Za tych, którzy noszą maski uśmiechu, a w środku płaczą. Za tych, którzy stracili nadzieję. Za tych, którzy myślą, że nikt ich nie kocha. Ulecz ich wszystkich, Maryjo. Dotknij ich serca swoją macierzyńską dłonią. Przytul ich do swojego niepokalanego serca. Powiedz im, że są kochani. Że są cenniejsi niż potrafią sobie wyobrazić. Że Bóg ma dla nich plan dobry. W Księdze Jeremiasza, w rozdziale dwudziestym dziewiątym, w wersecie jedenastym, Pan mówi: ja znam zamiary, jakie mam względem was, zamiary pełne pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Bóg ma dla mnie dobre plany. Pomimo mojego bólu. Pomimo moich ran.
Pomimo mojej przeszłości. Ty, Maryjo, jesteś tą, która mi to przypomina. Która dodaje mi odwagi. Która przywraca mi wiarę. Proszę Cię, Matko, o dar przebaczenia. Pomóż mi przebaczyć tym, którzy mnie zranili. Pomóż mi przebaczyć sobie samemu. Pomóż mi uwolnić się od więzów żalu i goryczy. Bo wiem, że dopóki nie przebaczę, nie będę wolny. Dopóki będę nosił w sercu urazę, nie zaznam pokoju. Dopóki będę pamiętał tylko zło, nie zobaczę dobra. W Ewangelii według świętego Mateusza, w rozdziale szóstym, w wersetach czternastym i piętnastym, Jezus mówi: jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. Przebaczenie otwiera drogę do uzdrowienia. Przebaczenie uwalnia mnie od przeszłości. Przebaczenie daje mi nowe życie. Maryjo, naucz mnie przebaczać tak, jak Ty przebaczałaś. Naucz mnie miłować tak, jak Ty miłowałaś. Naucz mnie ufać tak, jak Ty ufałaś. Proszę Cię też, Matko, o uzdrowienie przyszłości. Bo wiem, że niektóre rany sprawiają, że boję się jutrzejszego dnia. Że boję się znowu zaufać. Że boję się znowu kochać. Że boję się znowu żyć pełnią życia. Ulecz mój lęk przed przyszłością. Przywróć mi nadzieję. Daj mi odwagę, bym znowu mógł marzyć. Bym znowu mógł wierzyć, że życie może być piękne. Że zasługuję na szczęście. Że Bóg przygotował dla mnie coś dobrego. Matko Najświętsza, oddaję Ci teraz wszystkie moje rany. Te, które pamiętam, i te, które wyparte są głęboko w podświadomości. Te, które znam, i te, których nawet nie rozpoznaję. Wszystkie oddaję w Twoje macierzyńskie ręce. Uczyń z nimi, co zechcesz. Ulecz je swoją miłością. Przekształć je mocą Ducha Świętego. Niech staną się świadectwem Bożego miłosierdzia. Niech staną się źródłem siły dla innych. Niech staną się powodem do chwały Boga. I teraz, na zakończenie, przyjmij to prorocze błogosławieństwo. Niech Pan uniesie nad Tobą swoje oblicze i obdarzy Cię pokojem. Niech Matka Boża otuli Cię swoim płaszczem ochrony. Niech Duch Święty napełni Twoje serce mocą z wysoka. Odchodzisz z tej modlitwy uzdrowiony. Odchodzisz odnowiony. Odchodzisz silniejszy niż byłeś. Bo Pan Cię dotknął. Bo Maryja Cię objęła. Bo modlitwa Cię uwolniła. Idź w pokoju. Żyj w radości. Wierz w miłość Boga. I pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Amen. Nie zapomnij napisać w komentarzach, Maryjo, ulecz moje serce i duszę.
I udostępnij tę modlitwę tym, którzy najbardziej jej potrzebują. Bo w ten sposób stajesz się narzędziem w rękach Boga. Stajesz się apostołem nadziei. Stajesz się świadkiem uzdrowienia. Niech Bóg Cię błogosławi dzisiaj i na wieki. Amen.